Wyobraź sobie taki scenariusz, zaczynasz mix, siadasz do projektu, wrzucasz efekty, mix idzie w całkiem dobrym kierunku. Jeszcze trochę E Q, może kompresja, szybki mastering i postanowisz sprawdzić twój mix z rana. A tu totalne zaskoczenie. Mój mix w ogóle w ten sposób brzmi? Cóż, prawdopodobnie dopadło Ciebie zmęczenie słuchu w miksie. A jak go uniknąć? Oglądaj ten materiał koniecznie do końca, a dowiesz się jak. Zmęczenie słuchu to chyba jeden z większych problemów każdej osoby, która zaczyna miksować. Na początek może zdefiniujmy sobie, czym konkretnie jest to zmęczenie słuchu. Tak plus minus, bo żadnej bardzo formalnej definicji akurat nie znalazłem. Zmęczenie słuchu to jest moment, kiedy nasz słuch podejmuje nieobiektywne decyzje, a nawet najlepsze ruchy, chociażby na przykład w E Q, wydają nam się dobre, a wcale nie muszą takie być. Więc to jest moja autorska definicja zmęczenia słuchu. Warto jest też dodać, że podczas zmęczenia słuchu dość charakterystyczne jest to, że nie jesteśmy w stanie po prostu stwierdzić, czy coś w miksie wymaga poprawki. Po prostu nasz słuch jest nieobiektywny, tak? Nie wiemy, co poprawić, nie wiemy, co zmienić. Więc jeżeli wiemy już, czym jest to zmęczenie słuchu i pewnie Ciebie też dopadło, bo mnie też dopada, to teraz podam Ci takie trzy rady, trzy sposoby, jak walczyć z tym zmęczeniem słuchu. No może nie walczyć, ale bardziej unikać go, aby ono nas po prostu mniej dopadało. Więc jak w takim razie go unikać? Pierwszym czynnikiem, który przyczynia się do naszego zmęczenia słuchu, jest głośność, a konkretnie S P L, na których miksujemy. W dużym skrócie powinniśmy miksować około siedemdziesięciu, siedemdziesięciu pięciu, może osiemdziesięciu decybeli S P L, czyli powinniśmy miksować na tym poziomie głośności, z czym się spotykam. Duża część osób, z którymi chociażby pracuję albo na konsultacjach i tak dalej, to oni często miksują na głośności dziewięćdziesięciu decybeli S P L. Każdy lubi trochę odkręcić interfejs, posłuchać muzyki głośniej, ale to jest prosta droga do zmęczenia naszego słuchu, a tego chcemy unikać. Jak w ogóle zmierzyć te S P L? No, jeżeli miksujecie bezpośrednio na monitorach, to macie dużo prostszą drogę, bo wystarczy, że pobierzecie na przykład aplikację na telefon D B S P L Meter albo jakikolwiek miernik S P L i tam możecie dokonać pomiaru, na jakim poziomie głośności słuchacie waszej muzyki podczas miksu. Pamiętajcie o tym, że miksowanie cicho ma jeszcze jeden plus. Poza tym, że unikniecie zmęczenia słuchu, to lepiej zbalansujecie wasz miks, bo jeżeli wasz miks brzmi cicho dobrze, to głośniej zabrzmi tylko lepiej, ale ta zasada nie działa na odwrót. Oczywiście czasami podczas miksu możecie podgłośnić wasze odsłuchy, możecie posłuchać waszego miksu trochę głośniej, Ale pamiętajcie o tym, że każda dodatkowa minuta słuchania waszej muzyki na poziomie osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu decybeli S P L, no to jest bardzo szybka droga po prostu do zmęczenia naszego słuchu w miksie, czyli w konsekwencji będziemy podejmowali gorsze decyzje miksowe. Także pamiętajcie o tym, że kiedy podgłaśniacie wasze odsłuchy, wasze słuchawki, wasze monitory, to po części za tą głośność płacicie cenę obiektywności, a tej obiektywności nie mamy na za długi czas. I tutaj przechodzimy do drugiej kwestii, jeżeli chodzi o zmęczenie naszego słuchu, czyli przechodzimy do przerw w miksowaniu. Jeżeli mówimy o przerwach w miksowaniu, to jest to jeden z ważniejszych aspektów, ponieważ to jest kwestia bardzo, ale to bardzo indywidualna. Mam na przykład osoby, które są w stanie miksować zaledwie pół godziny. Ja na przykład jestem w stanie miksować około czterdziestu do czterdziestu pięciu minut i być obiektywnym i nie złapać tak zwanego zmęczenia słuchu. Coś, co ja Wam polecam zrobić, i to jest rzecz, którą tak właściwie ustalamy na początku z każdą osobą na konsultacjach, kiedy się spotykamy, to musicie znaleźć u Was taki blok miksowy. Czym jest blok miksowy? Blok miksowy jest pewnym czasem, przez który możecie obiektywnie miksować i po takim bloku miksowym wykonujecie przerwę kilkunastominutową i to też zależy od Was. To najlepiej byłoby, żebyście pomierzyli. Jedni z lepszych inżynierów za granicą na przykład doskonale wiedzą, przez jaki okres czasu mogą oni miksować. Także to jest rzecz, którą warto jest u siebie zastosować, więc jak taki pomiar bloków gdzieś wykonać? Ten pomiar bloków miksowych polecam Wam wykonać w taki sposób, że bierzecie Wasz telefon, bierzecie Wasz stoper, odpalacie Waszą sesję miksową i miksujecie. Miksujecie, robicie sobie cały miks, prawda? I patrzycie na stoper, ile czasu minęło, tak? I lukacie sobie. I patrzycie na wasz miks i próbujecie znaleźć taki moment, gdzie tak czujecie, że po prostu nie podejmujecie już dobrych decyzji. Zazwyczaj będzie to po około trzydziestu minutach, czterdziestu, pięćdziesięciu i w ten sposób znajdujemy nasz limit tak zwanego bloku miksowego, czyli czasu, przez który możemy miksować. To jest kwestia dość indywidualna, jest ona troszeczkę genetyczna, spowodowana przez wasz słuch, jakie macie predyspozycje, to różnie wypada w zależności od osób, ale jeżeli wykonacie kilka takich pomiarów mm, i wyciągniecie sobie z nich średnią, To będziecie po prostu wiedzieli, przez jaki okres czasu możecie efektywnie miksować i będziecie robili sobie przerwę i stosowali taki blok czasowy. Na przykład jeżeli wyjdzie Wam czterdzieści minut, no to miksujecie czterdzieści minut, robicie kilkanaście minut przerwy, czterdzieści minut i w ten sposób po prostu wiecie, ile czasu możecie efektywnie miksować i tym oto sposobem wyeliminujecie i zapobiegniecie właściwie zmęczeniu słuchu. Czyli jest to bardzo dobra technika, aby uniknąć tego zmęczenia słuchu. Oczywiście czasami możemy być trochę mniej wyspani, możemy być trochę mniej zregenerowani, możemy mieć gorszy dzień miksowy i te bloki, które tak właściwie sobie pomierzycie, mogą się różnić w zależności od dni. Ale jest to cenna informacja dla Was, przez jaki okres czasu możecie miksować w Waszej sesji miksowej, aby po prostu uniknąć zmęczenia słuchu. Także polecam Wam wziąć stoper i wykonać takie kilkanaście pomiarów, kilka, wyciągnąć z tego średnią, no i po prostu będziecie wiedzieli, przez jaki okres czasu możecie efektywnie miksować. Mixowanie w złotych godzinach. Czym tak właściwie są te złote godziny podczas miksu? No, złote godziny to jest trochę moje autorskie określenie, które oznacza po prostu takie godziny, taki przedział godzin w ciągu dnia, w których oddajemy najlepsze miksy. I to jest znowu kwestia indywidualna. Chodzi o to, że są osoby, które na przykład miksują dużo lepiej pod wieczór, czyli są osoby, które siadają godzina dwudziesta, dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga do sesji miksowej i gdzieś w tych godzinach oddają po prostu najlepsze miksy. Jest to spowodowane tym, że na przykład lepiej czują się w nocy, są bardziej nocnymi markami. To jest coś, co też musicie zaobserwować u siebie. Przykładowo ja najlepiej miksuję w godzinach szósta, siódma, ósma, dziewiąta. To są godziny, kiedy ja jestem najbardziej obiektywny i po prostu oddaję najlepsze miksy. Ale to są godziny, które sami musicie odnaleźć u Was. Dlatego też proponuję Wam zrobić sobie eksperyment. Jeżeli na przykład zawsze miksowaliście wieczorem po dwudziestej, to spróbujcie na przykład miksować o godzinie siódmej, może jak wstajecie ósma, o dziewiątej, o dziesiątej, o jedenastej i zobaczcie, czy przypadkiem nie oddajecie wtedy lepszych miksów. Albo jeżeli zawsze zmuszaliście się do miksowania z rana, miksowaliście ósma, dziewiąta, To spróbujcie na przykład raz, kilka razy najlepiej, w ramach eksperymentu pomiksować na przykład o godzinie dziewiętnastej, dwudziestej, może dwudziestej pierwszej i zobaczyć, jakie miksy po prostu w tych godzinach oddacie. W tych tak zwanych złotych godzinach miksowych nasz słuch jest w stanie miksować najdłużej i najefektywniej, czyli krótko mówiąc, kiedy znajdziemy te tasze, takie nasze złote godziny miksowe, czyli taki okres w ciągu dnia, kiedy miksujemy najefektywniej, często jest tak, że możemy wtedy miksować dłużej, czyli jeżeli normalnie miksujemy czterdzieści minut, a znajdziemy nasze złote godziny miksowe, to jesteśmy w stanie wtedy w tym okresie czasu miksować po godzinę półtorej i uniknąć zmęczenia słuchu, bo po prostu w tych godzinach jesteśmy może najbardziej kreatywni, najlepiej nam się pracuje. To jest bardzo ważna kwestia, aby znaleźć taką porę dnia, czyli te tak zwane złote godziny miksowe i miksować w tym czasie, no bo wtedy wykorzystamy cały potencjał naszych umiejętności miksowej. To jest też taki aspekt, na który duża część osób nie zwraca uwagi. Siada do sesji miksowej od razu, o byle jakiej godzinie, no i po prostu w ten sposób tracą cały potencjał swoich umiejętności miksowych. Ale mam nadzieję, że Ty nie będziesz go tracił, bo teraz już wiesz, że powinieneś znaleźć taki okres w ciągu dnia, gdzie miksuje Tobie się po prostu najlepiej, no i dzięki temu też unikniesz zmęczenia słuchu. Daj znać koniecznie w sekcji komentarzy, czy Ty masz jakieś rady odnośnie unikania zmęczenia słuchu. Może jakiś nie wymieniłem, może jakiś pominąłem, może też znasz jakieś inne sposoby, które działają u Ciebie i pomagają innym, więc koniecznie podziel się nimi w sekcji komentarzy. A jeżeli wiesz już, jak unikać zmęczenia w sekcji miksowej i chciałbyś polepszyć Twoje umiejętności miksowe, to w pierwszym linku pod tym nagraniem znajdziesz link do Mixmaster Pro Level, czyli do kursu, gdzie uczę miksu i masteru od A do Z. Także jeżeli chcesz polepszyć Twoje umiejętności miksowe, to już wiesz, gdzie znajdziesz link do tej wiedzy. No a jeżeli mówimy o wiedzy, to to by było na tyle w tym materiale, więc do usłyszenia w kolejnym odcinku z wiedzą miksową, na którą zasługujesz.